Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Nacięcia boczne są znane z niebezpieczeństwa, jakie niosą dla kierowcy i potencjalnych zagrożeń. Ze względu na zmniejszoną szczelność, prowadzenie pojazdu jest natychmiast ograniczone. Nie oznacza to jednak, że opona musi zostać zezłomowana. W niektórych przypadkach można ją naprawić i użytkować jeszcze przez jakiś czas. Konstrukcja ściany bocznej opony. Opony, jak wiadomo, dzielą się na dętkowe i bezdętkowe. Te ostatnie stały się ostatnio powszechne i reprezentują pustą oponę wypełnioną powietrzem. Jej głównymi elementami są karkas opony z bieżnikiem, a także ściany boczne i stopki. Główną wytrzymałą częścią opony jest osnowa lub kord. Składa się on z kilku warstw i jest w stanie wytrzymać ogromne ciśnienie sprężonego powietrza. Materiałem na kord może być bawełna i nylon, a także włókno szklane i inne sztywniejsze komponenty. Szczególnie popularne są ramy wykonane z cienkiego drutu stalowego o małym przekroju. Lepiej się rozciągają, ale nie absorbują dobrze obciążeń o niskiej częstotliwości. W przypadku przebicia, do środka może dostać się woda, co prowadzi do szybkiego zniszczenia. Dobrą alternatywą jest zastosowanie materiałów syntetycznych, które są pozbawione tych wad. Istnieją dwa główne rodzaje linek w zależności od ich struktury, ukośne i promieniowe. Pierwszy charakteryzuje się tym, że nici ramy są ułożone poprzecznie. Wzdłuż linii przekątnej łączą one ze sobą równoległe ściany boczne opony. Obecnie konstrukcja ta jest stosowana w samochodach ciężarowych i pojazdach specjalnych. W konstrukcji radialnej gwinty osnowy są prostopadłe do ścian bocznych. Poprawia to trakcję, zmniejsza opory toczenia i ogólnie wydłuża okres eksploatacji. Samochód zużywa mniej paliwa i jest bardziej stabilny na drodze. Bieżnik zachowuje pewną elastyczność, ale deformacja ściany bocznej opony, która musi zachować sztywność, jest wysoce niepożądana. Dodatkowy pierścień stabilizujący składający się z kilku warstw kordu ułożonych po przekątnej jest stosowany w celu zapewnienia, że prowadzenie pojazdu nie ulegnie pogorszeniu. Rodzaje rozcięć bocznych. Uszkodzenia boczne i przebicia opon występują w kilku odmianach. Dzielą się one na wzdłużne i poprzeczne, tj.
wzdłuż lub w poprzek nitek kordu. To właśnie te wzdłużne można naprawić własnymi siłami, bez konieczności odwiedzania warsztatu naprawy opon. Z kolei przecięcia w poprzek nici wymagają profesjonalizmu i pewnych umiejętności w naprawie. Na szczególną uwagę zasługuje jeszcze jeden rodzaj rozcięcia bocznego, TZW, kombinowane. Łączy on w sobie cechy wcześniej opisanych metod. Decyzję o możliwości naprawy takiego rozcięcia podejmuje jednak mistrz warsztatu po diagnozie i ocenie stanu opony. Przeczytaj również sposoby odtłuszczania karoserii samochodowej. Kierowca, który spotkał się z taką usterką, będzie musiał sam zdecydować, czy naprawa rozcięcia bocznego opony jest wskazana. W tym celu konieczne jest dokładne zbadanie specyfiki uszkodzenia, a mianowicie, czy występują następujące punkty: od krawędzi opony do początku rozcięcia powinno być 4 cm lub więcej. W tym przypadku można zagwarantować sztywność gumy. Długość nacięcia nie powinna być większa niż 3,5 cm w przypadku produktów bezdętkowych i nie większa niż 4,5 cm w przypadku produktów dętkowych. Poprzeczny wymiar uszkodzenia nie może przekraczać odpowiednio 2,5 cm i 3,5 cm. We wszystkich innych przypadkach naprawa opony nie ma sensu ani praktycznej wartości. Chociaż w większości przypadków naprawa rozciętej opony bocznej jest realistyczna, jej eksploatacja nie jest już bezpieczna. W każdym razie opona nie będzie miała takich samych właściwości technicznych, jakie zakładał producent. Nawet kord nie będzie przystosowany do dużych obciążeń. Naprawa rozcięcia bocznego. Dla wielu kierowców samodzielna naprawa opony bezdętkowej nie stanowi problemu. Wystarczy wozić ze sobą zapasową oponę i podnośnik, znaleźć kilka przystanków na drodze i w maksymalnie pół godziny zmienić przebitą oponę. Czy naprawa usterki z bocznym nacięciem w oponie jest realna i czy w ogóle warto to robić? Aby wykonać taką pracę, należy skontaktować się z pracownikami stacji obsługi opon. Będzie to wymagało specjalnego sprzętu i pewnych kwalifikacji, które zdobywa się latami. Jak już wspomniano, pracownicy nie podejmą się naprawy, jeśli przecięcie typu wzdłużnego przekracza 35 mm długości. W przypadku poprzecznych wartość ta jest jeszcze mniejsza, maksymalnie 25 mm. Aby zespawać felgę, należy wykonać następujące czynności. Nie obejdzie się bez wulkanizacji, polega ona na wypełnieniu opony od wewnątrz specjalną surową gumą. Materiał ten charakteryzuje się wysoką plastycznością, co pozwala na naprawę uszkodzenia z dużą szansą powodzenia. Łatanie to kolejna popularna metoda naprawy, którą w razie potrzeby można połączyć z pierwszą opcją. Łatka powinna być dopasowana nie tylko rozmiarem, ale także strukturą do materiału opony. Obszar, który ma zostać naprawiony, jest najpierw odtłuszczany, a następnie smarowany klejem. Łatka jest dociskana siłą, a następnie umieszczana pod prasą, obciążnikiem lub wimadle. W takiej formie pozostawia się ją na 1 do 2 godziny do całkowitego wyschnięcia substancji aktywnej. Następnie koło jest pompowane i wyważane. Znacznie łatwiej jest przykleić oponę dętkową na drodze. Z reguły uszkodzeniu ulega nie tylko dętka, ale także sama opona, w której się znajduje. W tym celu można użyć aerozolu, który jest sprzedawany w specjalnych puszkach. Koło samochodu jest podnoszone za pomocą podnośnika. Zawartość puszki jest wstrzykiwana przez smoczek bezpośrednio do komory. Następnie obraca się go równomiernie, aby uszczelniacz uszczelnił otwór zarówno w dętce, jak i oponie. Ta metoda jest odpowiednia tylko w przypadku niewielkich przebić. Przeczytaj również, jak zainstalować DOB w samochodzie własnymi rękami, a z poniższej metody skorzystają ci, którzy mają potrzebę naprawy opony bezdętkowej z rozcięciem bocznym tuż przy drodze. Aby to zrobić, należy przygotować specjalne szydło, opaskę uciskową i klej kauczukowy. Najpierw należy lekko poszerzyć nacięcie w oponie za pomocą szydła lub śrubokręta. Działaj bardzo ostrożnie, aby nie naruszyć integralności sznurka. Na śrubokręt nakładamy kilka kropel kleju, który powinien dostać się do wnętrza opony. Następnie do otworu wkłada się opaskę uciskową, która działa jak łatka. Powinna ona tworzyć pętlę na zewnątrz, większą niż średnica przebicia. Pozostałą część opaski uciskowej odcina się nożem. Inną metodą jest użycie specjalnej łatki naprawczej. Tak zwana łatka radialna jest dobrym pomocnikiem w walce z bocznymi nacięciami, a nawet przepuklinami. Jest nie tylko niezawodny, ale również charakteryzuje się wysoką elastycznością i odpornością na wysokie temperatury. Może być stosowana w wulkanizacji na zimno i na gorąco. Czy można jeździć na oponie z naprawionym rozcięciem bocznym? Doświadczeni kierowcy wolą używać naprawionej opony z nacięciem bocznym jako opony zapasowej lub umieścić ją na przedniej osi pojazdu. Używanie takich opon na przednich kołach jest surowo zabronione. Te i inne ograniczenia dotyczące samochodów ciężarowych są jeszcze bardziej rygorystyczne, biorąc pod uwagę obciążenia, jakie muszą one znosić na drodze. Po zakończeniu naprawy opona jest poddawana procesowi docierania. Ma to na celu sprawdzenie, jak opona będzie się zachowywać po uszczelnieniu. Nawet jeśli testy wypadną pomyślnie, nie zaleca się używania opony przy dużych prędkościach, powyżej 150 do 160 km na godzinę, ze względu na rosnące obciążenia. Opony naprawione w ten sposób wymagają regularnej kontroli, aby w porę wykryć odklejoną łatkę. Żywotność naprawionej opony z nacięciem bocznym zależy bezpośrednio od jakości naprawy. W każdym przypadku należy zachować szczególną ostrożność. Czy warto więc naprawiać oponę z nacięciem bocznym? Czekamy na komentarze czytelników z ich osobistych doświadczeń na ten temat w komentarzach po przeczytaniu artykułu.